Szymona Bellottiego, architekta, właściciela, no dzisiejszym językiem mówiąc, zakładu budowlanego. No i ci Włosi na murach średniowiecznych szybko, w ciągu około kilku lat wznieśli nową rezydencję, tak jak sobie Rafał wymarzył, na kształt rezydencji wilanowskiej. W Wilanowie bywał często.
Czy Bellotti był tym samym architektem, który budował Wilanów i Rydzynę?
To znaczy tutaj oczywiście trzeba powiedzieć może w ten sposób, że na kształt tutaj miałem na myśli wnętrza, ponieważ formę tutaj, rzut budowli determinował układ murów średniowiecznych. Ponieważ no, zamek był budowany na murach, nie było tak, że ten średniowieczny zamek był cały zburzony i od nowa budowano. Nie, po prostu wykorzystano tam wszędzie, gdzie były mury do pierwszego piętra.
Zamek gotycki jest wmurowany w dzisiejszą bryłę barokową.
Dokładnie, do pierwszego piętra, no gdybyśmy tą barokową część usunęli, no to by nam się wtedy ukazał zamek średniowieczny Jana Szczerniny.
Jana Szczerniny.
Dzięki no właśnie takiemu podejściu bardzo szybko ten zamek wybudowano. To były potężne mury, które po prostu tylko podwyższono do czwartej kondygnacji, dano w narożach baszty, zachowano dziedziniec wewnętrzny, prawda, także że no, powstał barokowy pałac na murach zamku średniowiecznego, no stąd tak mówimy zamek.
Właśnie nazwa. Praktycznie to jest pałac.
No.
Bryły architektonicznie jest to pałac, a
Praktycznie jest to pałac, no, nie jest to zamek ani ten neogotycki XIX-wieczny, ani ten prawdziwy średniowieczny, jest to pałac. Ale właśnie mający, prawda, tutaj no, pewne formy, jak chociażby wyspa, prawda, z bastionowymi narożami, dziedziniec wewnętrzny, no te cechy zamku.
wracając do architektów, którzy w czasach leszczyńskich budowali ten zamek, przebudowywali go.
Tak. No tak.
Wspomnieliśmy o Bellottim, architekcie królewskim, który niejako nadał mu bryłę zewnętrzną i był jeszcze architekt królewski Rzymianin z pochodzenia, który żył, ożenił się w Rydzynie i tu umarł, Pompeo Ferrari.
Tak. I wnętrza również, oczywiście. Tak. No tutaj dzieło Ferrariego dla Rydzyny. No do dzisiaj to jest dokładnie nierozpoznane. No najczęściej mówi się o tym, że Ferrari przebudował skrzydło zachodnie zamku. No na ile on je przebudował, na ile dokończył, no to tutaj bez jakichś badań murów nie można rozstrzygać. Summa summarum zamek Bellottiego
Czyli kwestia badawcza wkładu Pompea Ferrariego w rozwój zamku Leszczyńskich jest otwarta.
no jest otwarta, ale tutaj no żeby to zbadać, to trzeba by usunąć tynki i patrzeć, prawda, po cegle. Kiedyś była okazja ku temu, kiedy tutaj była ruina.
Kiedy odbudowywano, tak?
No dzisiaj oczywiście na czegoś takiego to nie można pozwolić.
Tutaj no, nawet z tej samej cegły ponoć jeszcze tutaj to było przez Ferrariego dobudowywane, no ale też tutaj te cegielnie, prawda, mogły dalej istnieć. W sumie to biskup Sapieha był w Rydzynie w 1695 roku i widział już zamek skończony.
Barokowy.
Barokowy Bellottiego. On tam pisze Bellottiego.
Belottiego.
Notabene no, dzięki temu się mówi o Bellottim jako architekcie. Wcześniej starsza literatura ciągle powtarzano, że cały zamek jest dziełem Ferrariego, prawda? Później Ferrariemu odebrano te wszystkie piękne skrzydła, tylko zostawiono ten ryzalit.
Zaszczyty.
No, tutaj przebudowa tego ryzalitu wiązała się w ogóle z koncepcją, tak, ale mówię tutaj o przede wszystkim widokowym powiązaniu zamku z miastem.
W sali balowej, tak?
Bo to jest niezmiernie ciekawe, jak to, co jest w Rydzynie najważniejszego, to znaczy ten układ urbanistyczny, gdzie w niezmiernie przemyślny i piękny sposób połączono architekturę z szerokimi przestrzeniami, z zielenią, z tymi właśnie alejami widokowymi. To jest to, co jest w sumie najpiękniejszego.
Piękna.
Może dzisiaj trudno dostrzegalne, ale jest zachowane. I Rydzyński, gdyby nie to, że Jan Czernin Rydzyński nie wytyczył rynku na osi zamku, tego swojego średniowiecznego, to by później nikt nic nie mógł zrobić, prawda?
Ten układ by nie istniał.
Więc już w XV wieku wytyczono na surowym korzeniu rynek, wybudowano zamek tak, żeby on, prawda, przypadał na ryneczek.
Możemy powiedzieć, że w pewnym okresach historii było to centrum kraju, gdzie odbywały się najważniejsze dla tego państwa wydarzenia polityczne.
No tak, no tak. Ja myślę, że właśnie Rydzyna dwa razy stawała się, a może więcej, trzeba się zastanowić, takimi centrami. Przede wszystkim to właśnie to, co tutaj pan mówi, że za czasów bytności tutaj no, króla Stanisława Leszczyńskiego i króla Augusta II Mocnego. No później no to już okres międzywojenny, kiedy stała się miejscem tutaj zamek, siedzibą tej znanej szkoły, która była naprawdę podziwiana i uznawana za jedną z najlepszych szkół średnich w Polsce. No a po raz trzeci, to już może wybiegnijmy w przyszłość, to może odbudowa tego zamku, prowadzona w dużej mierze środkami społecznymi, z ogromną pomocą środowisk technicznych. Odbudowa prowadzona szybko, dobrze, z pieczołowitą Dobrze, szybko, z pieczołowitym zachowaniem ocalałych fragmentów dawnego wystroju. Także przyznanie zamkowi w 1994 roku dyplomu i specjalnej plakiety organizacji międzynarodowej Europa Nostra, no nie było przypadkiem. Było to w pełni zasłużone.
No można by tu nadmienić, że rydzyński zamek ma największą kubaturę w Wielkopolsce ze wszystkich istniejących pałaców.
No tak, prawie 50 tysięcy metrów sześciennych, prawie 8 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, ale rezydencja rydzyńska to oczywiście nie tylko zamek. Park, kilkanaście hektarów, ponad 2 kilometry fos, dziedziniec honorowy od północy, zespoły oficyn.
Cały układ.
Ja oczywiście nie mówię, kto jest teraz właścicielem tych obiektów, tylko ogólnie. Od południa zwierzyniec, dalej karuzel, wzgórze widokowe, także oranżeria, teatr, muzeum, więc to wszystko zajmowało ogromną przestrzeń, jak na Wielkopolskie, tu nie mówimy o ogromnych latyfundiach na Ukrainie na przykład, ale jak na Wielkopolskę było to rozległe, przemyślnie zakomponowane i jestem przekonany, że kiedyś przyjdzie czas, kiedy ten dawny układ urbanistyczny, tak jak go znamy z planu Ignacego Grafa z 1774 roku, zostanie to odtworzone i wtedy Rydzyna znowu stanie się miejscem słynącym na całą Polskę jako najlepiej, nie tylko najlepiej zachowany, ale też najlepiej wyeksponowany układ urbanistyczny, barokowy układ urbanistyczny w Polsce.
Nieistniejący obiekt. Oranżeria, teatr, biblioteka, muzeum. Na Ukrainie? Tak.